ወበረካቱም የተወደዳችሁና የተከበራችሁም የቢቢኤን አድማጮች እንደምን ውላችኋል? አድማጭ ተመልካቾቻችን የሰዓቱን የደረሰንን ዜናም ይዘን ቀርበናል። ከዜናዎቹ ጋር አብዱራሂም አህመር ነኝ። የቅሊንጦም እሳት አደጋው ከተፈጠረ በኋላ ከእሳትናም እንዲሁም
Bęc, z tiger dwa tysiące szesnasty ogólnie poruszymy taki, taki temat kwestiowy, czy jak kobra mnie zdradza mnie. Już ponad trzy lata z kobrą jestem po ślubie. Niby kocha, a, a dupę daje innym. Kobra z robercikiem zadziała mnie kobra. Trzeba być pojebem, żeby taki numer odjebać.
በቅሊንጦ ታሳሪዎች ማለትም የቅሊንጦም እሳት አደጋው ከተፈጠረ በኋላ ከእሳትናም እንዲሁም
Benz, ogólnie śmiać chce mi się z kobry. Jebnięty baleron oficjalnie, jak ty kurwa wyglądasz? Kobra. Ciebie to można było chyba mielić mięsem. Od mięsa mielenie kurwa. Tylko nie zapomnij się wyruchać. Z robercikiem. A, a dupę daje z robercikiem. Wygląda, że jesteś dziwką. Kobra. Z dupy wyjęta. Taka jest prawda.
ሁለት መቶ ሃምሳ በላይ የሚሆኑት ከሸዋሮቢት ወደ ሸዋሮቢት የተወሰዱ ሲሆን ከቅሊንጦም እንዲሁም በሚያስገርም መልኩ ሌሎች ደግሞ ከሸዋሮቢት ወደ ቅሊንጦ እንዲመጡ ተደርጓል። የእሳት አደጋው መነሻም እናንተ ናችሁ በሚል የማዕከላዊ መርማሪዎች ጭምርም የተሳተፉበት
Benz. Ogólnie poruszyłem dzisiaj taki temat typu, bo jest ta hałas na ten temat w wiadomościach, w radiu, w sprawie aborcji. Nie dziwię się, że kobiety strajkują. Nie dziwię się, bo na moim miejscu ja też bym postąpił jak kobiety strajkiem. To jest zabijanie, zabijanie człowieka. Jak się nie chce się w ciąży wpaść, to trzeba się zabezpieczać, żeby nie wpaść. A jak wpadniecie, to nie zabijanie yy, dzieciaka aborcją, bo to tylko to jest zabijanie. Zamiast kurwa dać, oddać do domu dziecka, bo na przykład wy nie macie pro problemy finansowe, czy w domu, czy po prostu boicie się e, wychować, bo to są różne sytuacje.
To to rozumiem, ale nie to, że aborcją. Ja to bym się zgodził właśnie z tymi kobietami, co strajkowali, że to jest chore tego typu, żeby aborcję. To jest normalnie zabijanie człowieka. Zamiast to, żeby ten człowiek się rozwijał, rósł, to jest zabijanie. No wi- wiadomo, że ludzie to są przyzwyczajeni, żeby zabijać człowieka. No ale nie do tego stopnia. Dla mnie, z mojego punktu widzenia. No zobaczymy, czy dojdą do rozmowy na ten temat. No bo rząd chce ustalić. Czym ustalić? Żeby aborcja była legalna? Niech rząd się kurwa weźmie za to, żeby ludzie mieli pracować, a nie aborcją. Kurwa, to dla mnie chore trochę jest. Tu ludzie kurwa narzekają, że nie ma pracy, a rząd kurwa trzepie kasę w chuj, ale ludziom nie pomoże. Rząd. To jest taka moja opinia na ten temat. Nie każdy musi się zgodzić z moją opinią, ale z punktu widzenia, z kierunku rządu to jest napychanie kasy do kieszeni i ludność mieć w dupie. Niech oni wreszcie coś robią, a nie tylko pierdolą przeproszeniem, a gówno robią. To jest taka prawda. U nas w Polsce ten rząd jest kijowy.
ከጥይት በተረፉት ታሳሪዎች ላይ በቅሊንጦም ማረሚያ ቤት ሁለት መቶ ሃምሳ በላይ የሚሆኑት ከሸዋሮቢት ወደ ሸዋሮቢት የተወሰዱ ሲሆን ከቅሊንጦም እንዲሁም በሚያስገርም መልኩ ሌሎች ደግሞ ከሸዋሮቢት ወደ ቅሊንጦ እንዲመጡ ተደርጓል። የእሳት አደጋው መነሻም እናንተ ናችሁ በሚል የማዕከላዊ
No więc, ogólnie zobaczycie, jak Mila kurwa dba. Tak, tu wyjebany kosz, kosz, pizdu. Tutaj kurwa w chuj śmieci. Zobaczcie, co się dzieje kurwa. I Mila to kurwa dba. Kurwa. Niech kurwa zamykają główną bramę. Niech kurwa Mila się weźmie za to, żeby zamykać główną bramę. Czyli kurwa tą. O, tą, tą bramę. Zobaczcie, spalony kosz, syf w pizdu. Zobaczcie.
Po pierwsze powinni zamykać kurwa bramę, jak jest dostawa, to otwierają, nie ma dostawy, zamykają. A nie, żeby taki kurwa, o, podpalany śmietnik kurwa. Co to jest kurwa? Burdel? No chyba ta. I to jest mila? To pójdę do innej mili i zobaczcie, że jest czysto. A tu w chuj nie dbają kurwa za swoje. Zobaczcie. Żeby być podpalonym koszem?
ወበረካቱም። የተወደዳችሁና የተከበራችሁም የቢቢኤን አድማጮች እንደምን ውላችኋል? አድማጭ ተመልካቾቻችን የሰዓቱን የደረሰንን ዜናም ይዘን ቀርበናል። ከዜናዎቹ ጋር አብዱራሂም አህመድ ነኝ።
This thing. What? What?
ወበረካቱም። የተወደዳችሁና የተከበራችሁም
Dzisiaj pogoda przy do dupy. Z tego powodu, że pada. No, taki mamy październik. Zobaczymy, jak będzie na Wszystkich Świętych, czyli pierwszego listopada. Ciekawy jestem, czy będzie taka chujowa jak teraz w październiku, czy trochę się poprawi. Albo będzie odwrotnie, pogorszy się, że będą śniegi z deszczem. No tak na wcześniej na Wszystkich Świętych pamiętam było coś takiego, że po prostu uderza śniegiem, zimno, wiatr. No właśnie.
ወበረካቱም። የተወደዳችሁና የተከበራችሁም የቢቢኤን አድማጮች እንደምን ውላችኋል? አድማጭ ተመልካቾቻችን የሰዓቱን የደረሰንን ዜናም ይዘን ቀርበናል። ከዜናዎቹ ጋር አብዱራሂም አህመድ ነኝ።
Solitario nella notte va, se lo incontri gran paura fa, il suo volto ha la maschera tigre. Tigre.